Paga, na śmieciek, Karol, Karol śmieciek tutaj, Karol śmieciek, Karol śmieciek, Karol, pijatko, tu do butyka, Karol, butyka do Karol.
Uważaj, nie wejdź.
Nie bój się, tam niżej, ja cię przytrzymam. Dawaj, dawaj sobie tam.
Nie, jest. Złapało się.
I zobacz, tam jeszcze butelka jest. Niżej musisz zejść, ja cię przytrzymam, nie bój się. Nie bój się nic. Ja cię trzymam mocno, nie bój się. Tam są kamyki, stań na tym kamyku. I dostaniesz ją, nie bój się. No, dasz radę?
Pewnie.
Okej, dawaj.
Tam pana kierownika jeszcze tego, bo chcę wrzucić później na stronę.
Idzie gdzieś.
Czekaj, zobaczymy. Mateusz, mama, tęsknimy za tobą.
Jula, oprzyj się tak, o.
Kochani, Kowary w herbie swoim mają konia. A oto są nasze piękne konie tutejszej hodowli. Są to konie sportowe. Można by powiedzieć jedne z najlepszej jakości, najlepszej hodowli w Kowarach od państwa Parkitnych. Także podziwiajcie.
Czekaj na mnie, no. Chodź.
Dzień dobry, panie burmistrzu. Nasza młodzież w Kowarach dzisiaj w ramach akcji sprzątania świata sprzątała park miejski. Czy u was w Kowarach jest zawsze tak czysto, czy specjalnie na nasz przyjazd pan tak przygotował?
<laughs> Odpowiedź jest chyba bardzo prosta, bo od kilku lat mamy specjalną grupę ludzi w mieście, którzy zajmują się właśnie utrzymaniem porządku. W 2019 roku powołaliśmy tak zwanego inżyniera do spraw zieleni, pana Tomasza, który z grupą swoich pracowników dba o czystość w mieście. I te wszystkie efekty ich pracy możecie Państwo zauważyć, jeżeli przyjedziecie do nas. To nie tylko dbałość o takie Parki, skwery zieleni i uprzątnięcie śmieci, ale również zagospodarowanie i tworzenie nowych miejsc zieleni, bo Kowary chcą być zielonym miastem, zresztą barwy Kowar to zieleń i biel.
Panie burmistrzu, każdy z nas, który ma troszeczkę więcej lat, pamięta Kowary przede wszystkim z przepięknych dywanów. Ci młodsi mają problem z odnalezieniem. Znajdujemy się w Kotlinie Jeleniogórskiej, tu takie miasta jak Karpacz, Szklarska Poręba. Dlaczego warto do Kowar przyjechać?
Dlaczego do Kowar warto przyjechać? Gdybym miał tutaj około 2 godzin czasu, żeby w tym wywiadzie o tych wszystkich argumentach, te wszystkie argumenty przedstawić, to pewnie by te 2 godziny czasu zabrakło. Muszę zwrócić uwagę przede wszystkim na położenie Kowar, ponieważ Kowary leżą na pograniczu dwóch pasm górskich, Karkonoszy i Rudaw Janowickich, i są znakomitym miejscem wypadu do tego, żeby właśnie odwiedzić Karkonosze i Rudawy Janowickie. Na przykład tych wszyscy, którzy chcą zaliczyć koronę Polski, to mają znakomite miejsca do tego, żeby wejść na najwyższy szczyt Rudaw Janowickich, czyli Skalnika, właśnie z Kowar, czy też na Śnieżkę. Blisko do nas jest do Czech, bo to tylko jest godzina czasu, półtorej godziny spacerem, żeby przekroczyć granicę z Czechami, znaleźć się w Małej Upie i tam jest olbrzymi kolejna możliwość zwiedzenia czeskich Karkonoszy. I to jest tylko te walory krajoznawczo-turystyczne, ale mamy też całą historię Kowar, bo Kowary to największa starówka w Karkonoszach, to ponad 500 zabytków wpisanych do rejestru zabytków. To historia związana z początkiem wydobycia rud żelaza właśnie tu w Karkonoszach przez pierwszych Walończyków i Laurentiusa Angelusa, ale również historia polskiego uranu, bo tutaj po II wojnie światowej działały zakłady R1, gdzie wydobywano uran, który służył najprawdopodobniej do wybudowania pierwszej bomby atomowej, która została stworzona, zbudowana w Związku Radzieckim. Kowary to również możliwość odwiedzenia dwóch sztolni, które znajdują się na terenie miasta, gdzie właśnie wydobywano uran. Jest park miniatur, czyli przyjeżdżając do Kowar można w przeciągu półtorej godziny zwiedzić wszystkie i odwiedzić wszystkie zabytki Dolnego Śląska, przy tym usłyszeć niesamowite historie związane z tymi zabytkami. Kowary to też fajne miasto do spędzenia tutaj troszeczkę więcej czasu, bo nie ma tak dużo turystów jak w Szklarskiej Porębie i w Karpaczu, nie ma kolejek do restauracji. Jak ktoś chce spokojnie spędzić czas swojego urlopu, a przede wszystkim zapoznać się z pięknymi Karkonoszami i Rudawami Janowickimi, to warto przyjechać tutaj do Kowar, bo tutaj znajdzie tą atmosferę i ten oddech małego, pięknego dolnośląskiego miasteczka, w którym na przykład można Spróbować regionalnego piwa, czy też kawy, która jest tutaj na miejscu regionalnie palona.
Panie burmistrzu, w której porze roku najlepiej przyjechać jest do Kowar?
To pytanie jest takim pytaniem retorycznym, można powiedzieć, bo każda pora roku ma swoje zalety i swoje wady. Teraz jesteśmy u schyłku wiosny, na początku lata. Piękne kolory zieleni i wszystkie te odcienie zieleni w górach i w lasach naszych się można zauważyć. Temperatura, jak widzimy, już prawie 25-27 stopni, więc bardzo dobry czas. Wakacje to też dobry czas spędzania tutaj miejsca, spędzania czasu właśnie w Kowarach. Mamy wyspę, zagospodarowane dawne stawy, gdzie jest kąpielisko, jak również w zeszłym roku oddaliśmy do użytku zalew, wyremontowany zalew z kilometrową ścieżką do spacerowania wokół tego zalewu, czyli patrząc na góry możemy spędzać czas nad wodą, czyli i na wiosnę, i w lecie, i jesienią na przykład przyjechać tutaj do nas, żeby w karkonoskich i rudawskich lasach zbierać grzyby, bo to też jest dobry czas. I zima. Zimą też każdy znajdzie tutaj coś ciekawego. Są blisko stoki narciarskie, można wtedy w pełni skorzystać właśnie z możliwości tego białego szaleństwa, a warto też wspomnieć o historii Kowar, bo tutaj rozpoczęły się zjazdy na rogatych saniach na początku XIX wieku. Z przełęczy Okraj na saniach zjeżdżano aż do centrum miasta. Teraz to jest troszeczkę niemożliwe, ale raz do roku odbywa się taka impreza po czeskiej stronie, gdzie na tych rogatych saniach można spróbować swoich sił.
Dziękuję bardzo.
Pani dyrektor, panie prezesie, panie dyrektorze, chciałbym w imieniu pani burmistrz Elżbiety Zakrzewskiej wręczyć panu takie drobne podziękowania i pamiątki z naszego miasta za to, że chcieliście nas odwiedzić. Dla nas to jest wielki zaszczyt, a z drugiej strony, mimo że, znaczy przede wszystkim, że chcecie spędzić tutaj miło czas, to również wykazaliście swoją inicjatywę związaną z tym, że pomogliście nam w tym, aby Kowary były zielone i piękne. Więc chciałbym tutaj w imieniu pani burmistrz Elżbiety Zakrzewskiej wręczyć panu ten dyplom uznania.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy.
Gratuluję.
Dziękuję bardzo. Upominki.
Proszę bardzo.
Bierz prezenty. Bierz prezent, bierz prezenty.
Tak, to ja odbiorę.
A ja jeszcze pan...
A tu są również dla młodzieży dosyć taki ciężki prezent, gdzie są mapy, są takie zakładki, żeby byli widoczni.
Tak, rozdamy dzisiaj. Antek, chodź tylko bez loda na chwilkę. Odbierzesz tu od pana burmistrza. Chodź, zostaw loda.
Chodź, Antoni, odbierzesz tu od pana burmistrza, tak.
Antoni? No to masz na imię tak jak mój syn. Chciałbym ci wręczyć dla twoich koleżanek i kolegów właśnie takie pamiątki z naszego miasta, żeby wam dobrze służyły.
I rozdaj wszystkim dzieciakom.
Dziękuję ci bardzo.
Panie burmistrzu, panie kierowniku, chciałem podziękować za umożliwienie posprzątania parku, ponieważ realizujemy ścieżkę edukacyjną zawsze na Zielonej Szkole. Było nam niezmiernie miło, że nas przyjęliście w tak krótkim czasie, bo zorganizowaliście to sprzątanie w ciągu dosłownie 24 godzin, także jesteśmy zachwyceni. No i ja myślę, że w przyszłym roku, jak przyjedziemy, to już zaczniemy zwiedzanie od waszego miasta i tak jest.
A my przygotujemy inny teren do sprzątania.
I drugi dzień na pewno spędzimy na sprzątaniu. Bardzo serdecznie dziękuję i serdecznie zapraszam do naszego miasta Pińczowa, do powiatu pińczowskiego. Także słyszałem, że macie tu warsztaty terapii zajęciowej. Zapraszamy na weekendową wycieczkę, jest co pokazać. Wymiana doświadczenia też będzie też miła.
Ja powiem tak, to co usłyszałem od pana dyrektora, który powiedział o tych swoich osiągnięciach i tego, co robicie właśnie tutaj w Pińczowie, jest to niesamowite i tak naprawdę chcielibyśmy skorzystać z waszych doświadczeń, żeby w perspektywie budowy takiego dobrego miasta do mieszkania właśnie tutaj w Kowarach uwzględnić potrzeby osób niepełnosprawnych i pójść waszym śladem. Także za tą krótką chwilę rozmowy bardzo serdecznie dziękuję i już się zapowiadamy z tą wizytą w Pińczowie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie i zapraszamy serdecznie.
Dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję. Wszystkiego dobrego.